No i zbliżamy się do 5 km, 700 metrów. Dzisiaj bez szaleństw. Wczoraj było <laughs> 22. To dzisiaj spokojnie trzeba jakoś te siły rozkładać, bo jakbym miał tak zasuwać, to pod koniec tygodnia bym nie był w stanie zrobić tej trasy. Zaraz zobaczymy mój wskaźnikowy kamień, obok którego zawracam. Takim marszem to się w ogóle już nie męczę. Lekko się spocę, ale to jest nic w porównaniu do tego, co było. Gdzie się ze mnie lało jak z prysznica. O, widać już mój kamień? Jeszcze nie widać. Aż zobaczę, co kręcę. I szczerze się przyznam, że już w ogóle odeszło mi jakieś dziwne, dziwne przeświadczenie. Przeświadczenie? Co ja pieprzę? Jakieś dziwne myślenie o tym, że sam gadam do aparatu. No gadam, no to do kogoś muszę gadać. Jak nie muzyka w radiu, czy tam lepiej jak coś mówię, ta muzyka jest tak dziadowska. To sobie będę mówił do aparatu, a co mi tam. Mój kamień. To jest mój kamień. To buty. I ubrudziłem sobie spodenki. Ach! Skarpetki, bo dzisiaj ciepło, to krótsze mogą być. I wracamy. 5700 przede mną. Wrócę do domku. Obiad wstawiony. Babcia miała włączyć o godzinie 1. Dzisiaj a zdjęcia wam zrobię. Może nawet nakręcę filmik, co dzisiaj na obiad zrobiłem. Nic specjalnego. Skrzydełka z ziemniakami. Wszystko zapieczone w naczyniu żaroodpornym. Prosto, szybko. Nie lubię za bardzo kombinować. Lubię proste, szybkie w przygotowaniu jedzenie. Ten dzień jest jednak trochę za krótki, żeby wszystko zrobić. Praca, ćwiczenia, dom i jeszcze parę innych obowiązków, o których nie warto wspominać nawet.